Taki prezent na Dzień Babci i Dziadka to coś wspaniałego. Dzieciaki z niepublicznego przedszkola Akademia Maluszka w Nagawczynie z okazji tego wyjątkowego święta postanowiły wystawić przedstawienie. Jasełka w wykonaniu młodych aktorów przyszedł oglądać prawdziwy tłum. Były też upominki, słodki poczęstunek i wspaniałe, wspólnie spędzone chwile.
Jezus się urodził w naszym przedstawieniu.
Ja jestem Maryją. Ja jestem pasterzem. Jestem pasterzem.
Ja jestem Józefem. Idzie z Maryją. Maryję niesie dziecko i stoimy w stajence.
Jestem aniołkiem. Ja jestem pasterzem. Ja jestem aniołkiem.
Ja jestem aniołkiem. Ja jestem król.
Ja jestem królem.
Przynosimy Jezuskowi dary, które my musimy dać.
Przynosimy mirrę, złot, koronę i kadzidło.
Bardzo się cieszę. Jestem kolejny raz oczywiście na Dniu Babci i Dniu Dziadka. Co roku jest to niespodzianka przygotowana przez wnuki, więc tym bardziej fajnie.
Zawsze to co roku jest, zawsze to jest dla dziadków niespodzianka, nie?
Radość ze spotkania, z występu wnuczki. Akurat dzisiaj kochana Melusia będzie występować. Mamy nadzieję, że fajnie wystąpi. Będziemy się znów cieszyć jej radością.
Ogromne wzruszenie, bardzo się cieszymy, przeżywamy to, jesteśmy wdzięczni, że panie nauczyły nasze dzieci tak pięknie recytować, śpiewać i naprawdę jest to niesamowite.
Radość, <laughs> radość, tak. Zadowolenie, no i tak. Cieszy się człowiek z tego, że dzieci rosną, że wnuki rosną, że są takie samodzielne, że uczestniczą w przedstawieniach.
Spotykamy się z okazji Dnia Babci i Dziadka. Nasze przedszkolaki swoim przedstawieniem pragną Państwu podziękować za trud, jaki Państwo wkładacie w wychowanie najmłodszego pokolenia, pokolenia naszych przedszkolaków. W dniu dzisiejszym dzieci przedstawią jasełka i wystąpią dzieci w wieku od 4 do 6 lat.
Jestem mała oliweczka, pani mi kazała, żebym wszystkich gości pięknie powitała.
Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus.
Kuski, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą, z aniołami Pana, nad polami chwalą, z aniołami Pana, nad polami.
Nowy rok, pora życzeń, a więc życzeniami wszystkie wasze wnuki stoją tu przed wami.
Kocham swoją mamę, kocham też tatusia, ale moje serce kocha też dziadusia. Dziadusia, serduszko wesoło, to ze mną zatańczy, zaśpiewa wesoło. Dziadusia, serduszko wesoło, to ze mną zatańczy, zaśpiewa wesoło. Fajny jest dziadek, fajna jest babunia, gotuje obiadki i do snu otula. Jej babuni serduszko wesoło, to ze mną zatańczy, zaśpiewa wesoło. Jej babuni serduszko wesoło, to ze mną zatańczy, zaśpiewa wesoło.